Okej, ja tylko to sobie tutaj zaakceptuję. Okej, mam na imię Maciek, jestem alkoholikiem, trzeźwym alkoholikiem. Dziękuję Bogu za to, że się dzisiaj nie napiłem. To jest właśnie tak codziennie mówię. Dziękuję, to jest moja codzienna rutyna. Stanąć od tego pierwszego kieliszka, wstać rano trzeźwy, czystą głową na temat alkoholu, bo kiedyś to po prostu alkohol mną kontrolował. Nie ja kontrolowałem alkohol, tylko alkohol mnie kontrolował i codziennie rano musiałem wstać i się napić, żeby normalnie funkcjonować. Nie będę mówił tak za dużo na temat jak piłem, bo picie to jest ta sama historia, co wy macie, tylko każdy idzie inną drogą. Ja pochodzę z rodziny dysfunkcyjnej. Mama nie miała problemu z alkoholem, ale mój tata miał problem z alkoholem. Ale tata nigdy się nie uważał za alkoholika i nigdy nie uważał, że ma tą chorobę. I odbiło się to na całej mojej rodzinie. Nie? Mama, ja tak przypuszczam, że mama była współuzależniona. To się później okazało, że była bardzo współuzależniona. Ale ja mam jeszcze brata i siostrę. Ja się czułem całkiem inny w tej rodzinie. Ja miałem też chorobę dyslekcję. Ja nie byłem zdolny do chodzenia do szkoły, więc tata mnie dyskryminował, bo mój tata był historykiem, dyrektorem szkoły. Takie wysokie poważanie miał o sobie, nie? Więc rygor był pod względem szkoły i zawsze do mnie mówił, ty do niczego nie dojdziesz, nie chcę cię, takie... No, po prostu dyskryminował mnie, że mówił, ty jesteś do niczego, nie? W wieku dziecięcym to było jakoś tak, przyjmowałem to, ja tego nie rozumiałem, nie? Tylko ja po prostu tak mogę powiedzieć, że ja nie mogłem podejść do ojca i z nim normalnie tak porozmawiać o jakichś problemach, takie coś, nie? Ale w wieku już dorosłym, to już po prostu jak już znalazłem, ja nie w momencie, jak pierwszy mój łyk alkoholu to było na imprezie mojego brata. Brat zrobił potężną imprezę i tam dostałem pierwszy kieliszek. I poczułem to coś, właśnie tą wolność, nie, co alkohol mi dawał, właśnie tą siłę, nadzieję, nie, takie co, no, więcej siły, nie, więcej wiary, więcej odwagi, o tak można też powiedzieć. Co chciałem, to mogłem zrobić, bo na trzeźwo, ja na trzeźwo nie umiałem, nie? No i byłem zadowolony z tego pierwszego, nie? Ale tam później odstąpiłem, nie? No, odstawiłem ten alkohol, ale on powrócił, jak już w wieku dorosłym byłem, on już powrócił, nie? Że już po prostu używałem alkoholu, bo inaczej nie mogłem funkcjonować. Nie? I zawsze, ja mieszkałem z rodzicami, nie? Zawsze po prostu jak były wypłaty, to zawsze przeznaczałem pieniądze na alkohol i zawsze, jak się konkretnie, ja nie umiałem pić do jednego piwa, jak na przykład ja już czułem, że już byłem pijany, To ja nie, ja chciałem więcej, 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 aż do urwanego filmu, aż jeszcze jak mi się film urwał, to mi ludzie mówili, to ty jeszcze zamiast iść spać, to ty jeszcze, jeszcze, jeszcze. I to jest właśnie ta alergia, że ja nie umiałem się zatrzymać. Jak już jedno piwo wypiłem, to już jest koniec, to już się zaczęło konkretnie, nie? I zaczął alkohol mną kontrolować. On na początku się fajnie czułem, fajnie, fantastycznie, alkohol mi to dawał, co ja chciałem, nie? Aż w końcu przekroczyłem tą czerwoną linię i zamiast alkohol dawać, to już konkretnie zaczął mi odbierać, nie? Zawsze rano, kurwa, budziłem się, kurczę, zastanawiałem się, kurna, skąd ja nie mam pieniędzy na przykład. I kombinowanie tych pieniędzy na alkohol, nawet tymi drobnymi, na najtańsze piwo, kurde, ale musiałem te najtańsze, na te klepiaki te brązowe tutaj, ja jestem w Irlandii akurat, te klepiaki brązowe nawet, te 5-centówki, kurczę, zbierałem tak, żeby iść do tego sklepu i kupić chociaż tego jednego browara. Tak doprowadził mnie alkohol do dyskryminacji, a jak nie miałem pieniędzy, to kurczę, po prostu chodziłem tu jest pełno pubów. Ludzie zostawiali tam pukale pełne, pukale i pełno papierosów, to więc ja po prostu na takiej, kurde, schizofrenii, takiej konkretnej gorączce, że ja chcę już się napalić, ja chcę już się napić, to chodziłem po tych kurna knajpom na drodze, zbierałem papierosy, zbierałem te puchale i kurczę piłem. Tak mnie doprowadził alkohol, nie? A alkohol też mi służył do tego, żeby nawiązywać relacje przez komputer, że na czatach wirtualnych takie coś, zapoznawanie dziewczyn, nie? Zapoznałem jedną dziewczynę, ona tutaj przyjechała, zamieszkała ze mną i po prostu po pewnym czasie powiedziała nie, ja nie daję rady. Ona chciała już mnie, ona zauważyła, że mam konkretny problem z alkoholem, ale ona chciała tak to zrobić, żeby po prostu coś mnie obskubać z kasy, zabrać parę rzeczy i się zwinąć, nie? Ale ja się jakoś kapnąłem i ona poleciała do Polski i nie wróciła więcej z tego powodu, że mam problem z tym piciem, z alkoholem, nie? I jeszcze dokończę, ja zawsze ojcu mówiłem, ja cię nienawidzę, ja cię nienawidzę, ja cię zabiję, takie różne rzeczy, ja cię nienawidzę, dlaczego ty mnie tak zawsze traktujesz, a brata i siostrę nie? A on mi tego nigdy nie wytłumaczył. I przyleciałem tu akurat, nie? I tutaj właśnie myślałem, że będę miał to właśnie fajne, fajne, super życie, kurczę, potężne pieniądze, ale te potężne pieniądze wszystko szło na przelew, nie? Tylko czekałem do piątku, w środę nie mogłem pić, bo to do pracy, nie? Ale później się już te środy piłem, już Czekałem do piątku, że tutaj weekend to tak zwana sesja, w poniedziałek z powrotem do pracy na kacu, tak zwanym tym kacu moralnym, co ja robiłem, bo kurczę, zastanawiałem się zawsze na drugi dzień, co ja robiłem, bo ja się upijałem do urwanego filmu, że ja nic nie pamiętałem. Nie? I zawsze znajomi mi musieli mówić, tu byłeś obszczany, tu byłeś taki, o taki, taki, a ja zawsze za tą głowę, o Jezu, ja nie dam rady, nie? Ja już na drugi dzień, ja nie chcę, nie? Ja nie chcę, ja nie chcę. I po pewnym czasie to się tak przystopowało trochę z tym alkoholem. Znalazłem inne rozwiązanie. Narkotyki. Amfetamina, kokaina, takie różne rzeczy. Wpadłem w to, ale później zacząłem mieszać, nie? Ale narkotyki zniknęły. Jakoś się przebudziłem i znowu alkohol powrócił. Nie? Straciłem pracę, mieszkałem z ludźmi, którzy non-stop pili, codziennie. To miałem komfort. Ja straciłem pracę, to więc dostawałem socjala, tam trochę pieniędzy im tam dawałem, ale czasami zdarzało się tak, że po prostu cały socjal poszedł na przepicie. Nie? Nie zapomnę jednego właśnie jakby na socjalu, to było, że na święta tutaj dostawaliśmy bonusy. Christmas bonus dostawaliśmy. I pamiętam, że raz poszedłem do sklepu, kupiłem sobie dużego Johnny Walkera i ja sobie to powiedziałem, że ja to wypiję przez całe, ta butelka jest na całe święta. Godzina tej butelki nie było. I przepiłem całe pieniądze, ale tam miałem zapłacić rachunki, zapłacić kredyt, takie różne rzeczy. Nie. Wszystkie pieniądze przeszły na przelew, nie? Znajomi przyjechali, bo oni pojechali do Polski, znajomi się przyjechali, zapytali, zapłaciłeś to, zapłaciłeś to? Ja nie, bo przepiłem. O kurna, to była konkretna awantura, nie? Wiedziałem, że po prostu alkohol konkretną mną zawładnął, że ja robiłem wszystko, żeby się napić, nie? Ja byłem takim chronicznym alkoholikiem, ja chlałem wszystko, nie? Takie różne rzeczy. I też zapoznałem jedną dziewczynę akurat, na bo będę to trochę przyspieszał to, no bo mam 11 minut jeszcze chyba, jak się nie mylę. I poznałem dziewczynę, bo akurat alkohol też mi służył do tego, żeby nawiązywać relacje z kobietami. Nawiązałem relację z jedną dziewczyną, ale też musiałem wypić, żeby z nią tam zacząć rozmawiać, ale ona to zauważyła. Nie? Zauważyła, że ja Non stop, jak do niej dzwonię albo piszemy, to ona widzi, zauważa, że jestem pijany, nie? I ona mi w pewnym momencie powiedziała, ja widzę, że ty masz problem z alkoholem. I też znajomy jeszcze jeden widział, że mam problem z alkoholem i on mi dał numer telefonu do wspólnoty, ale ja to sobie olałem, nie? Odłożyłem, nie interesowało mnie. Dużo ludzi mi mówiło, dużo ty pijesz, nie? A ja mówię, nie, to jest moje życie, odczep się, to jest moja sprawa, nie? To jest moje życie. Ale nigdy sobie nie zadawałem pytania, dlaczego ja piję, nie? Nigdy nie uzyskałem odpowiedzi na to, dlaczego ja piję, nie? I mogę powiedzieć tak, że ta dziewczyna mi powiedziała, dokonaj wyboru, albo ja, albo alkohol. Ja więc wziąłem ten numer telefonu, powiedziałem, okej, kochanie, zrobię to dla ciebie, zrobię, że zacznę działać, coś robić w tym kierunku, przestanę pić. I wziąłem ten numer telefonu, zadzwoniłem tam, to mi powiedzieli, okej, masz w piątek meeting, i ktoś przyjedzie po ciebie, nie? Ktoś przyjedzie po ciebie. Okej, w porządku, przyjechała jedna osoba, przywiozła mnie tutaj na pierwszy meeting, ja wchodzę taki przestraszony. Też przed tym, kurczę, musiałem jedno piwo wypić, bo inaczej bym nie dał rady, nie? Weszłem na ten meeting, zobaczyłem tych fantastycznych ludzi uśmiechniętych od ucha do ucha, z tą, kurde, wolnością i ja też bym takie coś chciał, nie? I tam w pewnym momencie ktoś do mnie powiedział, może ty coś powiesz, nie? I nie zapomnę tego nigdy, jak było ciężko mi powiedzieć na samym początku, mam na imię Maciek, jestem alkoholikiem, nie? To było ciężka, ciężka opcja, nie? Że ja nigdy nie uważałem, że mam problem, nie? Nigdy nie myślałem, że tak ma być, nie? Ja myślałem, że ja muszę funkcjonować cały czas z alkoholem. Nie wiedziałem, jakie jest normalne życie, nie? Alkohol tylko mi służy do normalności, do normalnego życia, tak? I zacząłem tam chodzić, ale ja mieszkałem z ludźmi, którzy non-stop pili. Nie zapomnę tego, jak po 4 miesiącach, chyba jak się nie mylę, po 4 miesiącach ja przyjechałem raz z meetingu i oni właśnie siedzieli przy stole. Ta dziewczyna siedzieli przy tym stole i oni do mnie mówią, chodź, usiądź z nami. A ja mówię, nie, ja nie chcę, bo będzie mnie to korcić do napicia się. Nie, to usiądź tylko, będziesz rozmawiał, tylko nic więcej. Ja mówię, nie, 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 nie. I poszedłem do swojego pokoju. I weszłem na ten komputer, rozmawiam sobie z tą dziewczyną, takie różne rzeczy, nie? Ci tam zaczynali mi walić, kurde, takie różne rzeczy, różne hece robić, nie? Takie coś. A ja na drugi dzień poleciałem do sklepu, kupiłem 2-3 browary i zacząłem pić konkretnie już, tak, aż tak konkretnie. Ta dziewczyna odeszła ode mnie, odeszła i urwało się wszystko, nie? No ja już tak zrozumiałem, że życie jest bez sensu, zacząłem pić konkretnie, z nimi nie zadłużałem się, takie różne rzeczy.
Ale wspólnota właśnie i siła wyższa właśnie mi postawiła bardzo fajnych ludzi na drodze i po prostu jedna osoba z tych, co przedtem poznałem, stanęła mi na drodze i przyprowadziła mnie z powrotem i po prostu z powrotem na meeting. Poznałem nowego mojego sponsora, zaczęliśmy pracować, przyjechaliśmy do Korku akurat i poznałem tam mojego sponsora, zaczęliśmy pracować na programie, 12 kroków przerobiłem. 6,5 roku, tak 6,5 roku, 6,5 roku byłem trzeźwy, niby trzeźwy, a tak zwanie na dupościsku. Przez 2-3 miesiące mogę powiedzieć, było fajnie, wszystko super. Po pewnym czasie już zacząłem odpuszczać trochę te meetingi i też miałem jedną dziewczynę, ta dziewczyna do mnie też mówiła, ciebie więcej nie ma, ty więcej czasu jesteś na tych meetingach i takie, ciebie nie ma cały czas, takie różne rzeczy, nie? I po prostu tulałem się jakoś, nie? Ten sponsor też do mnie powiedział, ty może weźmiesz kogoś do sponsorowania, będziesz sponsorował komuś, będziesz może komuś pomagał, nie? Ja mówię, nie, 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 ja nie dam rady, nie? Też mówię, bierz służby jakieś, nie? Ja nie chcę, tam ktoś, kto mnie się pytał o jakieś służby, to nie, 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 ja nie chcę żadnych służb. Ja nie chcę tego, nie? Ja tego nie potrafię, ja tego nie umiem, nie? Niskie poczucie wartości, że cały czas miałem to w głowie, niskie poczucie wartości. Ale poznałem ten czwarty krok. I ten czwarty krok postawił mnie w prawdzie, kim ja jestem. Ja też nie wiedziałem, kim ja byłem, nie? Tych wady charakteru, nie wiedziałem, co to są za wady charakteru. Też siłą wyższą na samym początku, mogę powiedzieć, była dla mnie wspólnota. Ludzie w wspólnocie byli dla mnie siłą wyższą, bo oni nie pili 10 lat, 20 lat, rok, 2 lata, 3 lata. I oni dla mnie dali taką siłą wyższą z jednego powodu, bo oni dali radę, nie? Oni dali radę. I oni do mnie mówili, przychodź tu, twoje się życie zmieni. Ja na samym początku w to nie wierzyłem, nie? I po 6,5 roku zapiłem ponownie. Ale zmieniłem alkohol na piwo, ale po prostu piwo też ze mną zawładnęło i zacząłem pić też konkretnie, że straciłem kontrolę, ale zauważyłem właśnie, coś się przebudziło we mnie, że ja zauważyłem, że ja zaczynam się staczać do tego samego, co było przedtem, a ja tego nie chciałem. I akurat trafiłem na pandemię, kiedy chciałem zaprzestać pić.
I po prostu pamiętam, wszystkie meetingi pozamykane i nie wiedziałem, co teraz zrobić. I ktoś mi podesłał właśnie linka na meetingi online. I zacząłem chodzić tutaj, pierwszy raz właśnie tutaj byłem, weszłem tutaj na ten meeting grupy Wdzięczni w działaniu, tam zaczęliśmy pracować, tak zacząłem rozmawiać, ja tam zacząłem szukać sponsora nowego, bo tamten sponsor powiedział, no to widzę, chodź, idź gdzieś indziej, bo widzę, że ja to ci ten program przekazałem i ci nic nie pomogło po 6,5 rokach, ale to już było zapisane, że to nie w ten sam jeden dzień ja zapiłem, to już ja już robiłem na to już długi, długi czas, nie? Ja już pracowałem na to, żeby się napić, o tak mogę powiedzieć, to tak to mogę ująć, nie? I poznałem ten program i jestem teraz, mogę, tak, mam jeszcze 4 minuty, to muszę tu przyspieszyć troszkę. Poznałem ten program od nowa, całkiem inaczej Darek całkiem inaczej go przekazał, ale tak go przekazał, że po prostu coś się ze mnie zmieniło. Moje życie obróciło się o 180 stopni. Ja całkiem inaczej się zachowuję, całkiem inaczej mam perspektywę na to życie, jakie mam teraz. Służby biorę każde, kto mi poprosi, mam służbę tutaj prowadzącego, mam służbę mandatariusza na drodze do trzeźwości Leeds. I gdzie kto każdy mnie się zapyta, czy chcesz coś przeczytać, biorę to, bo to mi pomaga, nie? Dla mnie modlitwa o pogodę ducha też jest bardzo, bardzo fajną modlitwą z jednego powodu, bo fajnie pokazuje to, że ja mogę tylko siebie zmienić, nikogo innego, tak? I odwagę. Ja teraz moją pasją jest po prostu przekazywać to, co ja mam, przychodzić tutaj na meeting, przekazać komuś temu, jakiejś osobie, która jest na pierwszym meetingu na przykład i po prostu przekazać to, co ja dostałem, przekazać tą nadzieję, że da się, ja jestem wzorem dla tej osoby, nie tylko ja, wszyscy uczestnicy tutaj, uczestnicy tego meetingu są wzorem dla tego pierwszego, tylko po prostu ja też musiałem na samym początku to później zrozumieć, że oni mi przekazują to, że się da, że tą nadzieję, jeśli chcesz to zmienić, to zmienisz, tak? Daj odwagi, nie kul ogona, tak jak ja przedtem kuliłem ogon przed wszystkim, tak? A teraz nie, stoję z tym twarzą w twarz i po prostu daję radę, idę małymi krokami do przodu, nie? I jest naprawdę, to życie jest teraz całkiem inne, mam całkiem inną perspektywę patrzenia na to życie, nie? Życie jest radosne, ja przedtem to miałem tylko klapki na oczach i nic więcej. Ja zauważam teraz Na każdym kroku coś nowego, codziennie rano, to jest taka codzienna rutyna. Codziennie ja zaczynam wszystko od początku i mam wybór. Albo mogę iść inną drogą, albo użalać się nad sobą, albo pracować nad sobą, nie? Dla mnie to jest właśnie takie flow, nie stać w miejscu, tylko iść do przodu małymi krokami, rozwijać się, uczyć się, bo ja się teraz uczę życia na trzeźwo, nie? Bo jak ja ten 6 lat byłem, to ja byłem tak zwany na dupościsku, taka bomba zegarowa, nie wiadomo kiedy wybuchnie, nie? A ja teraz patrzę na te moje emocje, jakie są te moje emocje, jak ja czuję te emocje. Czwarty krok mi właśnie też to pokazał, nie? I piąty krok też mi pokazał to, że nie trzymaj tego w sobie, tylko wywal to z siebie, bo to mnie to wszystko we mnie zabijało, nie miałem dosyć, nie? Cały czas się czułem samotny, o tak mogę powiedzieć. Teraz już się nie czuję samotny, nie mam partnerki, może jakaś siła wyższa, ja wiem, ja muszę zacząć działać w tym kierunku, znajdę jakąś dziewczynę, dobrą dziewczynę. Przyjdzie czas na to. Ale ja wiem, że nie jestem sam, ja mam swoją siłę wyższą, mam tutaj was tutaj, mam świeżych alkoholików, którzy potrzebują pomocy, bo mam tu parę osób, którzy potrzebują pomocy. Ostatnio dziewczyna do mnie dzwoniła, że ma problem, bo zapiła to, to, to. To rozmawiamy i właśnie ja też się czuję potrzebny. Właśnie też biorę te służby, że czuję się potrzebny, nie? A przedtem ja się czułem niepotrzebny i alkohol mi tylko to dawał, takie coś potrzebowanie, nie? Ja więc, że teraz mogę powiedzieć, że po prostu moje życie się zmieniło z jednego powodu, bo ja zacząłem działać i mieć chęci do zmiany mojego życia, do zmiany siebie pod to życie, bo życie cały czas jest to samo, jakie było. Ja wiem, że jest ciężko, no, życie to nie jest tak cały czas taka prosta, to jest sinusoida, nie? Ale jak umiem teraz upaść, jak upadnę, to umiem się podnieść, a nie użalać się nad sobą i zobaczyć, rozwiązać tu, co się stało, dlaczego tak się stało. Nie? Przez to mi też właśnie służy ten 10. krok. Codziennie ja sobie stoję i codziennie 15 minut siedzę w ciszy i rozmyślam, co ja robiłem w ciągu dnia, jak ja się zachowałem. Nie? Medytacja, krąg 11, modlitwa z moją siłą wyższą, samym ze sobą i zadawanie sobie pytań, i zadawanie pytań i rozwiązywanie tych wszystkich problemów. Ja sobie sam stwarzałem przedtem problemy. Teraz są problemy do rozwiązania. Nie ma trudnych problemów, są problemy do rozwiązania. I wiem, że znajdę zawsze rozwiązanie na to, ale mogę się popytać tylko. I wszystko mi właśnie wspólnota. Wspólnota obudziła mnie do samego siebie. I po prostu mogę podziękować tej wspólnocie, że jestem sobą. O, tak mogę powiedzieć, kim jestem. Nie? Jestem sobą. Jestem też alkoholikiem, który ma tą chorobę i wiem, że ta choroba jest do końca życia. Jeśli ja przestanę robić, I ja wiem, przestanę działać coś w tym kierunku, to jest koniec. Ja padnę, ja wiem, że czas. I ja wiem, że może to jest proces. To nie jest tak, że hop, siup, proces. Ja dziękuję, ja już przestanę, zakończę rozmowę. Dziękuję bardzo, oddaję wam mikrofony. Możecie mi zadawać pytania. Proszę bardzo, meeting jest wasz, ja otwieram meeting.